Jesteśmy w Lipkach Wielkich, w miejscu, gdzie mieszka nasz redakcyjny kolega Paweł Tracz. Właśnie kupiliśmy sobie napój po drodze. Jedziemy do Gdańska na mecz Polska-Dania. Czyli mamy 900 km w obie strony, spędzimy dzień i kawał nocy, ale futbol wymaga ofiar, czekają nas fajne przygody. Zobaczymy PGE Arenę. Oczywiście o wszystkim wam opowiemy i w filmie, i na stronie internetowej. Trzymajcie kciuki, żebyśmy dojechali szczęśliwie i żeby Polacy coś wreszcie zagrali.
Byłeś już kiedyś na PGE Arenie?
Nigdy, właśnie nigdy nie byłem i chcę ją zobaczyć. Byłem na starym stadionie we Wrzeszczu, parę razy na Stilonie, kiedyś byłem na wielkim meczu, w którym Stilon zremisował w drugiej lidze 4-4, do przerwy prowadzą 4-0 i mam sentyment do Gdańska, do tego stadionu, natomiast PGE Areny nigdy nie widziałem i jest to dla mnie jakieś duże przeżycie. Jakby wynik piłkarski trochę nie wiadomo jaki będzie i nie jest taki najważniejszy, bo to sparring, ale sama przygoda, sam wyjazd bardzo fajna.
Znasz tamte tereny bardzo dobrze, bo tam mieszkałeś kiedyś.
Mieszkałem w Stegnie Gdańskiej na Mierzei Wiślanej, koło Gdańska, Gdańsku w czasach studenckich i później jeździłem setki razy, ba, w czasach dziennikarskich byłem na meczach wielokrotnie, na koszykówce, na piłce nożnej, także droga mi nie jest obca, tereny bardzo fajne, oby był fajny mecz.
Jak oceniasz szanse Polaków w tym dzisiejszym meczu i co powiesz o tym przeciwniku, o Duńczykach?
Duńczycy są po przejściach, bo przegrali z Armenią 0-4, co wywołało straszny szok w Danii. Myślę, że Polacy i właściwie Duńczycy już nie mają szans na awans do Mistrzostw Świata. My jeszcze mamy minimalne. Myślę, że jest szansa, żeby pokazali się ci zawodnicy, którzy mają rzadko okazję do pokazania się, ci, którzy w przyszłości będą mocnymi punktami reprezentacji. I to jest jakaś wielka szansa dla nich i dla wszystkich. No i zobaczymy, jak Lewandowski, jak ta nasza słynna ekipa na początku sezonu. No bardzo fajnie.
No już coraz bliżej Gdańska jesteśmy, 250 km zdaje się.
254 dokładnie. Minęliśmy niedawno Dobiegniew. Dobiegniew, ostatnie miasto w Lubuskiem. Błękitni Dobiegniew, drużyna z czwartej ligi. No i słynny Dobiegniew Cup turniej, w którym kilka razy tutaj byłem. Raz nawet spędziłem tu parę dni nad jeziorkiem, bardzo miłe, fajne miasteczko. A teraz zbliżamy się do Wałcza, słynny COS, czyli Centralny Ośrodek Sportowy. Tutaj zawsze kajakarze, wioślarze trenują, mekka tutaj tych właśnie sportów wodnych. Będziemy mijać właśnie po lewej stronie COS. No i już coraz bliżej do województwa pomorskiego. Potem tylko Chojnice, Człuchów, Kościerzyna i Gdańsk. Także powolutku nam leci, polskie drogi, przed nami tir, ciężarówka. Niestety jedziemy za nią już 10 km, no takie jest układy. Nie będziemy na ciągłe wyprzedzać, przed chwilą minęliśmy wypadek drogowy, facet pewnie wyprzedzał i w tej chwili barierkę, dokładnie ciekawie to wyglądało, dlatego mimo że lubię sobie depnąć czasami za kierownicą, to jednak delikatnie jedziemy, co byśmy w całości dojechali do Gdańska i zobaczyli ten ciekawy mecz, no i ten to PGE Arenę, na którą strasznie się podpalam, żeby ją zobaczyć.
Uderzył w barierkę, nieciekawie to wyglądało. No właśnie, mamy godzinę 12:25. Myślisz już o tym meczu, czy jeszcze jednak gdzieś tam spokojnie?
Nie, nie. Zacznę od meczu, myślę, jak dostaniemy akredytację, jak postawimy samochód na parkingu, bo to jest zawsze tak, że zawsze jest problem, a to nie ma parkingów, a to nie ma miejsc dla dziennikarzy.
I jak już wejdziemy sobie na trybunę prasową, włączę laptop, popatrzę po trybunach, spotkam kilku dziennikarzy z kraju, kolegów z różnych gazet, bo to często też jest taka giełda, cześć, cześć stary, co u ciebie, a to, a to, a śmu. Wymienimy sobie opinię, wtedy zacznę myśleć o meczu. A jak się mecz skończy, zacznę myśleć o tym, jak wracać te parę godzin w nocy i przejechać w normalnym zdrowiu i nie zasnąć za kierownicą. No nie, żartuję oczywiście. <laughs> Jak szybko do domu wrócić, bo jutro do roboty. <clears throat> Tu nie ma lekko, tak jak niektórzy myślą, że mają wolne jutro. Wszyscy pracujemy, jutro Liga Żużlowa, jutro trzeba dyżur w redakcji, nasz kolega rano jedzie do Rzeszowa. Tak, taka to robota, którą zresztą bardzo lubimy.
Mamy przerwę w trasie, wykorzystaliśmy ją na obiad. Jesteśmy jakoś w połowie drogi do Gdańska. Zostało nam bodajże chyba 200 km, tak? Mam rację?
Niecałe.
Niecałe 200 km. Także teraz przerwa. Za nami deszcz, który już minął, jak widać słońce, ale taka pogoda była dzisiaj zapowiadana, nie?
Co wcinamy?
Około 20 stopni. Żurek, zupa gulaszowa, czeka jeszcze drugie danie na nas.
Proszę.
Także <laughs> humory dopisują.
Humory dopisują.
Polacy wygrywają dzisiaj w towarzyskim meczu z Danią 3-2. Do przerwy przegrywaliśmy 1-2. Jak byś ocenił, podsumował to dzisiejsze spotkanie?
Fajne spotkanie, przede wszystkim zwycięskie. Po 36 latach pierwszy raz zwycięstwo. Druga połowa bardzo fajna, młodzież atakująca. Wiem, że zawodnicy młodzi pokazali naprawdę wielką klasę, czy Zieliński, czy Klich wracający jakby po dłuższej przerwie. I druga połowa była bardzo fajna. Natomiast pierwsza słabiutka, z tym, że jak to trener powiedział, mecz składa się z dwóch połów i nie ma co narzekać. Dochodzi 12, jesteśmy pod PG, piękny PGE Areną, kapitalny obiekt. No i siadamy do samochodu i jedziemy do Zielonej Góry. Przed nami ile? 5? 5,5? 5,5 godzin, może nawet więcej, mamy nadzieję, że mniej.
No, może nawet więcej. <laughs>
No i tak to jest, siadamy, ale jesteśmy bardzo zadowoleni, szczęśliwi, że zwycięstwo, świetny mecz, kapitalny obiekt i naprawdę jest, no i jest to, będzie co wspominać.
Obiekt godny polecenia.
Zobaczycie to w naszych filmach, zapraszamy.